Hejka, z tej strony Simolandas, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z odbierania nagród zalogowania i jest to misja numer 6, czyli ostatnia obecnie. Powiem Wam, że nawet nie wiem, kiedy ten czas tak szybko leci, że już mamy święta. No, momentalnie. Więc co dzisiaj mamy do zdobycia? Czym są święta bez odrobiny narzekania? Zdobądź cechę zrzęda. <laughs> No idealnie. Więc mamy cechę zrzęda, no i przytulny szal. Na pewno się przyda, bo zawsze takiego brakowało. Nie będziemy przedłużać, dlatego łapkujcie, subskrybujcie mój kanał, zostawicie dzwoneczek, żeby nic nie pominąć i podajcie na moje social media. Linki macie oczywiście w opisie, a my przechodzimy do tego, żeby odebrać te nagrody, czyli musimy wykonać jakieś misje. Co dzisiaj nas czeka? Zobaczymy i lecimy. Święta bywają męczące, dlatego pora odpocząć przed telewizorem. No to robimy to, lecimy z misjami. Jak pamiętacie, w poprzednim odcinku mówiłam Wam, że muszę przerobić trochę domek. No, trochę przerobiłam. Tu możecie zobaczyć, dodałam oczywiście bar, dałam też miejsce do tańczenia. Przyniosłam stół do tego pomieszczenia większego, gdzie był niby garaż, ale zmieniliśmy to jako w pomieszczenie normalne. No i zaprosiłam trochę ludzi i będziemy mogli świętować. Zobaczcie, te prezenty, ten klimat w tym domku jest naprawdę fajny, bo jest przyjemny. Nie ma też takiej, wiecie, nawału tych ozdób. Jest sobie jeden na przykład wianek, drugi, trzeci, czwarty. Wszystkie wystawiłam, żebyście widzieli te nagrody. Większość tych rzeczy, które tutaj właśnie dostaliśmy, są użyte właśnie w tej rodzinie. Dlatego no, chciałam, żebyście widzieli po prostu te elementy, które odblokowywaliśmy w trakcie tego wyzwania. A w związku z tym, że jest to ostatnie wyzwanie na dziś, no i ogólnie z tego wyzwania, no to tyle mogłam pokazać Wam. Na zewnątrz tam pododawałam też takie różne rzeczy, żeby nie było, że na zewnątrz też jest jakoś pusto. Są więcej ozdób świątecznych, ale też nie aż taki przepych. A wiadomo, jak to z świętami się różnie bywa. Dobra, świąteczny nastrój. Świętujemy. Nadszedł czas, aby doświadczyć wszystkich tradycji, które udało Ci się poznać. Co Ty o tym sądzisz? Ozdób swoje wnętrze, czyniąc je bardziej przytulnym, graj w gry z bliskimi, popijając gorącą czekoladę. Pamiętaj, by robić notatki ze swoich przeżyć. Kontemplując nowe, zbadane tradycje świąteczne, Jasmine Holiday! Czyli możemy przejść do zadanka. Ja już się nie mogę doczekać, bo naprawdę uwielbiam te święta i lubię ten klimat, więc to jest idealne zadanie dla mnie.
A wy lubicie te święta? Dajcie znać w komentarzu. Co musimy zrobić? Obejrzeć świąteczną ramkę, czyli będę musiała zorganizować świąteczną ramkę w miejscu, gdzie mamy stolik i będziemy musieli przygotować gorące kakao, czyli będę musiała kupić rzecz do robienia kakao, którą otrzymaliśmy w aktualizacji. No spoko, dobra. Zaraz to zorganizujemy, zrobimy sobie kakaoko i obejrzymy sobie coś na tej ramce. Szkoda, że właśnie do tej pory nie dali jakichś filmów świątecznych, no bo by było fajnie, bo muzyczkę świąteczną mamy, tak? Więc mogliby dodać coś świątecznego. W ogóle, według mnie powinien być jeszcze taki dodatek, rozszerzenie związane właśnie ze samymi świętami, nie tylko właśnie zimowymi, ale ogólnie takimi typu jak Wielkanoc, coś w tym stylu. Dajcie znać mi w komentarzu, czy byście chcieli właśnie takie akcesoria, w sumie pakiet. Najlepszy by był pakiet, bo on daje troszkę więcej rzeczy, nie musi być stricte dodatek związany ze świętami, ale po prostu pakiet. Dobra, idziemy, bo idę stworzyć tutaj kakao dla nich. Też dodałam tą ramkę świąteczną, więc mogą w tym momencie sobie obejrzeć coś na tej ramce. Fajna opcja, że dodali taką ramkę, właśnie taką, wiecie, niby zwykła ramka, a może się zmieniać w telewizor, więc jeżeli ktoś nie chce takiego typowego telewizora, to postawi sobie rameczkę i ma właśnie ramkę jako telewizor. Spoko opcja, fajnie, że dali to jako świąteczne, prawda? Może by być obrazem, ale może być też jako telewizor. Dobra, zaliczyliśmy zadanie z obejrzeniem razem telewizji. Zostało nam, żeby grali razem, więc przyniosłam tutaj tą konsolę spod tamtego telewizora, więc sobie niech pograją razem wspólnie, rodzinka. Chodźcie sobie pograć trochę na konsoli. A my tu przygotujemy właśnie kakao Neti. Neti, dawaj, zrobimy kakao. Tylko właśnie się zastanawiam jakie. A dobra, niech będzie takie. No, takie z piankami, przepycha. Zaliczyliśmy to, no i teraz możemy udokumentować wyniki badania, bo zaliczyli jedno, drugie. No dobra, zaraz to udokumentujemy, a na razie niech spędzą miło razem wspólnie czas. Dajcie znać też w komentarzu, jak wy spędzacie tegoroczne święta. Ja z rodziną, chociaż może nie w pełni, ale z rodzinką spędzam miło czas. No. I uwielbiam po prostu te święta, no bo wiadomo, to są święta typowo, gdzie można spędzić z całą rodziną, no ale czasami się zdarza, że wypadają jakieś rzeczy, które nie pozwalają na to. Tu jakaś nowa cecha, to nas nie obowiązuje, nie, nie, nie. Udokumentujmy w takim razie wyniki tych badań i zobaczymy, co nam jeszcze Jasmine Holiday powie.
Dałoby się, żebyście zjedli obiad wigilijny. A wy dajcie znać w komentarzu. Wiem, że dużo Was odsyłam do komentarzy i chciałabym, żebyście napisali na przykład odpowiedzi na wszelkie pytania w jednym komentarzu. To zapraszam serdecznie oczywiście, bo bym chciała wiedzieć po prostu, jak to u Was jest. No u mnie na przykład zamiast śniadania, bo niektórzy mają śniadanie wigilijne, ja mam kolację wigilijną. Nie mam obiadu wigilijnego, tylko właśnie kolację. U mnie się właśnie wieczorem bardziej przysiada przy właśnie stole i jemy te potrawy, no i wręczamy sobie też prezenty. Więc taka jest w sumie u mnie tradycja zawsze, że to do wieczora. Cały dzień robimy wszystko, jeszcze przygotowujemy, a wieczorem właśnie już zasiadamy przy stole i świętujemy, siedząc właśnie razem, wspólnie jedząc. Dobra, udokumentowaliśmy. Teraz pokaż Jasmine Holiday efekty pracy, efekty badań, przepraszam, a nie pracy. No to pokażemy. Chodź tu, Amanda. Potem sobie zjesz kurczaczka, jeszcze dla ciebie starczy, mam nadzieję. Czy tam indyka, jak to woli. Bo nie pamiętam, czy to był indyk, czy to był kurczak. W ogóle powiem wam, że u mnie nigdy na takim wigilijnym stole nigdy nie było kurczaka. Niektórzy mają właśnie kurczaka, zamiast ryby na przykład. Ale no. U mnie są po prostu ryby. Jest na przykład kutia, albo są pierogi, racuchy. No i ogólnie ryby, jak są, to są. Świąteczny nastrój. Gratulacje, od kilku tygodni robisz doskonałą robotę. Udało Ci się przeżyć wspaniałe, niezapomniane chwile z bliskimi oraz doświadczyć ducha świąt z różnych perspektyw. Dziękuję za udokumentowanie powyższych osiągnięć. Mam nadzieję, że dla Ciebie również była to przyjemna współpraca. Do następnego. Badania opisują mnóstwo zwyczajów będących częścią różnych kultur. Pora kultywować istniejące tradycje i wytworzyć nowe. No oczywiście, że tak. Jak najbardziej fajnie jest poznawać nowe kultury, nowe zwyczaje, jakie obowiązują w danych krajach w dane święta. To ja nie ukrywam, ale wiecie, według mnie jest jak najlepiej, żeby budować tradycje i spełniać je razem z rodziną i być po prostu z nią razem w domu. Bo wakacje typu jakiś wyjazd, no to są wakacje, a nie wyjeżdża się na święta bez rodziny. Jak jest na przykład wyjazd taki, nie wiem, za granicę, ale no to wziąć całą rodzinę jako taki wspólny wyjazd, tak? A nie o, po prostu sobie wyjechać. Dobra, odbieramy nagrody i zaraz Wam je pokażę z bliska. Mamy tutaj cechę z rzęda i mamy ten szal. Jeśli chodzi o szal, znajduje się on tutaj w biżuterii, tylko musimy sobie przydzielić jako właśnie nagrody za wydarzenia. No i tutaj mamy ten szalik, tylko go nie widać. O, proszę bardzo. Tak się prezentuje, zaraz Wam go pokażę jeszcze bliżej. Tylko zdejmiemy te rzeczy. W ogóle włosy bym może jej zmieniła na jakiś czas.
Proszę bardzo, o może te, a może jakieś takie, o może te. Tych będzie jej bardziej widać. Więc zaraz Wam pokażę, jak ten szal się prezentuje. O, proszę bardzo, w ten sposób. Powiem Wam, że spoko, bo nie mieliśmy takiego typowego szalika na szyję i się na pewno przyda. Bo mieliśmy pełno czapek, a szalika nie. Jeśli chodzi o cechę zrzęda, musimy ją znaleźć, bo z tego co wiem, że ona koliduje z niektórymi cechami. Na przykład teraz koliduje z bycia, nie wiem, dobrym, ale tu my nawet nie mamy takiej cechy dobry. Więc skąd to się wzięło? Dobra, wezmę jakiegoś innego sima, któremu klikniemy. O, widzicie, ten ma dobry, więc zlikwidujemy tą cechę i nie mógł wsadzić, dlatego musimy ją zlikwidować, żeby móc użyć tej cechy. Ci simowie szybciej rozwijają umiejętności złośliwości, płatają w psikusy oraz robią innym nieprzyjemne niespodzianki. No, typowa cecha jak na Grincha, prawda? Czy tylko ona bardzo pasuje do tej nazwy, ten opis? No nie do końca, bo powiem Wam, że zrzęda to jest ten, co cały czas tylko narzeka. Tak mi się wydaje. No tak mi się kojarzy. Ja zawsze na zrzędę, no to mówiłam właśnie na taką osobę, która cały czas narzekała, że jej się coś nie podoba. W sumie taki typowy Grinch, bo Grinch też narzekał, że to jest złe, tamto nie, to świąteczne. Więc no. Chciałabym Wam życzyć oczywiście, kochani, szczęśliwych świąt, żebyście spędzili je jak najbardziej, najbliżej z rodziną, jak się da. No i co sobie możecie zapragnąć, prawda? Dużą ilość prezentów pod choinką. I zależy, kiedy to oglądacie, to już może jesteście po tym święcie i już macie te prezenty, więc mam nadzieję, że to są te prezenty, które chcieliście. I chciałabym też życzyć Wam szczęśliwego nowego roku. No i żeby przyszły rok też był dla Was dobry i żebyście w nim byli szczęśliwi. Jeśli chodzi o ten odcinek, to tyle mogłam Wam pokazać. Mam nadzieję, że rodzinka Kaorel umiliła Wam czas przedświąteczny, no i też świąteczny. I tyle, no. Więc pamiętajcie, żeby łapkować, subskrybować mój kanał, zostawić dzwoneczek, żeby nic nie pominąć i wpadać na moje social media. Linki macie oczywiście w opisie, a my widzimy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia. No i cześć!